Cześć! Ostatni dzień roku, więc przyszedł czas na podsumowanie, zresztą myślę, że nie tylko u mnie. W dzisiejszym vlogu chciałem krótko podsumować to, co przez ostatni rok udało się zrobić. No, ostatni rok oczywiście upłynął głównie pod znakiem podcastu. Co tydzień wychodził nowy odcinek. W 2020 wypuściłem 52 odcinki podcastu. W moim podcaście miałem 14 gości, niektórzy z nich nawet po dwa czy nawet trzy razy, tak jak choćby Tomek Kołkiewicz. Więc tutaj myślę, że bardzo duża baza materiału się z tego zgromadziła. Łącznie jest to prawie 28 godzin materiału do słuchania, więc dosyć sporo ciekawych rozmów na temat WordPressa. Podcast łącznie ma 62 odcinki i łącznie jest to około 38 godzin, ponad 38 godzin. Z takich statystyk powiem jeszcze tyle, że podcast był słuchany 15 tysięcy razy w wszelkich aplikacjach podcastowych. Natomiast w tym roku też zacząłem taki, powiedzmy, projekt, na którym bardziej się zacząłem pokazywać, czyli takie WordPressowe vlogi. Zresztą takie jak ten, którego w tym momencie oglądasz. I na YouTubie przez ten rok, można powiedzieć, też coś tam zaczęło się dziać u mnie. Łącznie było to 8,5 tysiąca wyświetleń, ponad 600 godzin moje materiały były oglądane i przybyło mi 260 subskrybentów. Oczywiście w skali YouTube'owej te liczby to są jakieś tam absolutnie mikro. Natomiast ja bardzo się cieszę, że gdzieś tam te liczby cały czas rosną, że w tej swojej niszy zacząłem tworzyć jakąś, powiedzmy, społeczność wokół tego WordPressa i mam osoby w tej swojej społeczności, które właśnie i oglądają, i komentują, i gdzieś tam się odzywają na privie, więc to jest bardzo fajne, bardzo miłe, bardzo Wam za to dziękuję. Na YouTubie w tym roku pojawiło się 48 odcinków vloga, więc myślę, że całkiem nieźle jak zaczynałem, to był to taki pomysł na zasadzie wrzucę 1, 2, 3, 5, zobaczymy, co się stanie, zobaczymy, czy w ogóle będę miał ochotę to nagrywać i czy jakoś tam mi pójdzie pokazywanie się, powiedzmy, na wideo, no bo jednak podcast, a wideo, ta różnica, że można się schować za mikrofonem i zupełnie nie trzeba się jakby stresować kamerą.
Oprócz podcastu, oprócz vlogów, byłem też gościem na 3 live'ach, gdzie dzieliłem się swoją wiedzą WordPressową i pod koniec roku również postanowiłem zorganizować takiego swojego samodzielnego live'a. I to mniej więcej tyle z takich bardziej istotnych rzeczy, jeśli chodzi o ten mijający rok. Natomiast jakie jest plany na przyszły rok, co się będzie działo? No to przede wszystkim podcast zostaje w dokładnie takiej samej formie, czyli zostajemy w takim cyklu tygodniowym, oczywiście dalej wokół WordPressa. Vlogi myślę, że też będą mniej więcej się pojawiały tak jak do tej pory, z tym, że tutaj nie mam już jakiegoś, powiedzmy, sztywnego harmonogramu. Po prostu jeśli będę miał coś ciekawego, czym będę się chciał z Wami podzielić, no to będę nagrywał. Na pewno pojawią się jakieś live'y, bo jednak jest to taka fajna forma interakcji, gdzie możemy sobie na żywo porozmawiać i też przy okazji mogę się podzielić jakąś tam konkretną wiedzą z zakresu WordPressa. I takim celem, którego można powiedzieć nie udało się zrealizować w tym roku, ale w zasadzie już ten cel nabiera jakichś tam kształtów. Mówię tutaj oczywiście o kursie, który zapowiadałem. Na pewno będzie kurs, mam nadzieję, że nie jeden. W planie mam w pierwszym tygodniu stycznia nagranie wszystkich materiałów wideo do kursu, potem oczywiście montaż i przygotowanie platformy, na której będę to udostępniał. Tutaj też będę się chciał podzielić takim zapleczem z budowaniem tej platformy, bo postanowiłem zrobić to za pomocą jakiejś tam własnej, prostej wtyczki, którą sobie dopiszę i przy okazji będę mógł się podzielić taką relacją z placu budowy. Może będzie to ciekawe dla kogoś z Was. Więc mniej więcej takie plany na przyszły rok, nic wielkiego się można <laughs> powiedzieć nie zmienia. Te cykliczne podcasty zostają, vlogi zostają mniej więcej w takiej formie, a co jeszcze życie przyniesie, to zobaczymy. Dzięki, że byłeś ze mną przez ten rok i że gdzieś tam też dzielisz się opinią na temat tego, co robię, czy to właśnie na maila, na Messengerze, na Instagramie, czy choćby w komentarzach, bo to też jest dla mnie bardzo ważne, że dostaję od Was jakieś informacje zwrotne i mam nadzieję, że w kolejnym roku grono moich odbiorców się powiększy i że również zostaniesz ze mną w kolejnym roku. Dzięki wielkie za to, że jesteś i wszystkiego najlepszego w nowym roku. Cześć!